Mówienie jest srebrem, a milczenie złotem. Więc co będzie robić Agata Kornhauser-Duda w NBP jako doradca Glapcia? Będzie oczywiście milczeć. Duda, prezydent Polski, były, zatrudnia się jako członek Rady Nadzorczej banku, który jest zarejestrowany za granicą. Po co? Po to, by oczywiście dzięki swojemu nazwisku, rzekomym kontaktom, tak, dokładnie, rzekomym kontaktom, jak sądzą, jak twierdzą sami pisuarowcy, spalił za sobą wszystkie mosty. Rzuć na rynku w Krakowie złotówkę, a wyciągną ci z tego metr drutu.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie. Po to, byśmy dziś wrócili nieco do przeszłości. No chyba tak należy powiedzieć, ponieważ zajmiemy się Andrzejem Dudą, no i jego słynną żoną niemową, czyli Agatą Kornhauser-Dudą. No ale zanim się nimi zajmiemy, bardzo Państwa serdecznie proszę o subskrypcję, bo naprawdę już tyci tyci nam brakuje do tych 200 tysięcy, a to nam da naprawdę zdecydowanie lepszą pozycję, jeśli chodzi o zasięgi na YouTubie. Podobnie jak komentarze i podobnie jak magiczny przycisk subskrybuj, to nic nie kosztuje, to trwa ułamek sekundy wciśnięcie guzika subskrybuj, a nam naprawdę da bardzo, bardzo dużo. No i cóż, no jak Państwo już to wszystko zrobią, to oczywiście antyprawak.pl, czyli nasz sklep internetowy. Tam nie brakuje wszelkiego antyprawicowego dobra. Proszę zaglądać, proszę kupować. Antyprawak.pl. Wszelkie środki, jakie Państwo tam wydają, wzmacniają rozbudowę i w ogóle trwałość naszego kanału. Tak więc jesteśmy za każdy zakup bardzo, ale to bardzo wdzięczni. A teraz wracamy już, szanowni Państwo, do Dudów. No tak, wystrychnięci na Dudka, mówi się, ale oni chyba zostali wystrychnięci na Dudów, no bo tak można określić tę emeryturę prezydencką. Przypomnijmy, 8 lat bycia darmozjadem, drodzy Państwo, i otrzymywania kilkunastu tysięcy do ręki miesięcznie lub przelewem na konto, jak kto woli. 8 długich lat. To jest naprawdę cała masa czasu, żeby będąc darmozjadem, czyli będąc osobą, która wraz z żoną jest utrzymywana z naszych kieszeni, z naszych portfeli, z naszych podatków, bo przecież nie robią zakupów, nie chodzą po restauracjach, no w każdym razie nie płacą za siebie rachunków, tak? Czyli żyją za darmo na koszt państwa. Oświetlenie w Pałacu Prezydenckim to są dziesiątki tysięcy złotych, albo ogrzewanie, tak? No przecież oni tego z własnej kieszeni nie pokrywają. To wszystko my przez te lata płaciliśmy, tak jak płacimy niestety dalej. No i cóż się okazuje, no, że Bida z nędzą u tych Dudów. Wiadomo, pochodzą z Krakowa, tak? Wiadomo o co chodzi. Rzuć na rynku w Krakowie złotówkę, a wyciągną ci z tego metr drutu. No, pokazuje to skutecznie Andrzej Duda i jego żona. Andrzej, jak to? Andrzej, no, on tam dostaje około 14 tysięcy takiej emerytury prezydenckiej, a do tego kasę na utrzymanie biura byłego prezydenta. Takie biuro otworzył sobie w Krakowie, chociaż uj wie po co. No ale cóż, to wciąż mało. A mogliby żyć godnie, ale skromnie, no ale Dudowie twierdzą, że przecież wisi nad nimi hipoteka, czyli spłacają cały czas kredyt. Jakim cudem nie spłacili go przedwcześnie, przelewając wszystkie możliwe środki z konta, z wypłaty właśnie na poczet spłaty tego kredytu, to nie wiem, to przecież już dawno byłoby z głowy. Widocznie zabrakło tam doradcy finansowego. No i otóż teraz Andrzej Duda nie dość, że załapał się do prowadzenia programu w Kanale Zero, były prezydent, przypomnijmy, głowa państwa, tak, a więc człowiek, który powinien być no, ponad niektórymi tematami, powinien zasiadać, nie wiem, gdzieś w jakimś ONZ-cie, gdzieś w jakimś światowym think tanku, gdzieś po prostu, gdzie będzie odcinał kupony tego, że faktycznie był prezydentem 38-milionowego kraju. No ale to nic z tych rzeczy, jak wiadomo, Krakus z niego wylazł, a więc schyla się po każde 5 groszy, wyciąga z tego kolejne metry drutu, no i tak zrobił tym razem. A więc zadebiutował najpierw u Krzysztofa Stanowskiego, a teraz, drodzy Państwo, zadebiutował w Radzie Nadzorczej fintechu o nazwie ZEN. To jest, można powiedzieć, taki, no troszkę w cudzysłowie, tak, bo nie taki dokładnie i nie tak spójnie dobrze działający. To jest taki Revolut, ale made in Poland, tak? Chociaż nie do końca, bo podobnie jak Revolut ma licencję Banku Litewskiego. No więc Duda, prezydent Polski, były, zatrudnia się jako członek Rady Nadzorczej banku, który jest zarejestrowany za granicą. Po co? Po to, by oczywiście dzięki swojemu nazwisku, rzekomym kontaktom, tak, dokładnie, rzekomym kontaktom, no i wiedzy przede wszystkim, bo on prawnik, doktor praw, żeby spowodować ekspansję tego polskiego fintechu na cały świat, czyli tak jak to właśnie zrobił swego czasu skutecznie Revolut. No i cóż, no i myślę, że poza tym, że trochę to jest jednak obciachowe stanowisko dla byłej głowy państwa, tak jak już wspomniałem, bo spodziewaliśmy się czegoś bardziej, bardziej prestiżowego. No, najpierw była mowa o jakimś tam MKOL-u, prawda, potem coś tam, potem coś tam.
No, nikt go nie chciał, pukał od drzwi do drzwi, ale mówi: Andrzej, no ale teraz to ty już jesteś nikim, naprawdę, no weź, spadaj, spadaj. No i spadł. Spadł do niższej ligi właśnie, więc będzie dbał o rozwój aplikacji parabankowej na rynkach światowych. No i cóż, marketingowo oczywiście dla tej firmy to jest ruch bardzo dobry, bo ja przyznam szczerze, dopiero wczoraj jak dostał tę fuchę u prywaciarza, no to dopiero wówczas się dowiedziałem, że w ogóle coś takiego istnieje i że to jest taki polski Revolut. I że tak się nazywa, jak się nazywa. Kojarzyłem to z jakichś reklam właśnie, ale bardziej jako taką kartę, którą wydaje się do zakupów po to, żeby korzystać z rabatów, korzystać z cashbacku. No więc takie troszkę bujanie naiwnych, ale Andrzej przecież całe życie swoje to robił. Bujał naiwnych, wmawiając im, że jest prezydentem, a nie długopisem Jarosława Kaczyńskiego. A że Jarosław Kaczyński postawił na nim krzyżyk, już mu się nie podobał, bo ten nazwał go dziadersem, no to ich drogi się kompletnie rozeszły. W PiSie, jak sądzą, jak twierdzą sami pisuarowcy, spalił za sobą wszystkie mosty. No tak więc gratulujemy Andrzejowi nowej fuchy. Pierwszy krok, ten marketingowy, został już, tak jak wspomniałem, wiem po sobie, poczyniony, no więc zarobił na pierwszą swoją pensję w tym miesiącu. No co będzie dalej, zobaczymy, chyba że właśnie nie wiem, jakiś KNF zacznie się temu nagle przyglądać, albo no, stwierdzą, że skoro Andrzej tam się pojawił, to trzeba się temu bliżej przyjrzeć, bo nie wiadomo, co oni tam kombinują. No a tymczasem, skoro Andrzej poszedł do firmy, która zajmuje się bankowością, no to nic dziwnego, że pozazdrościła mu Agata Kornhauser-Duda, czyli wieczna niemowa. No i nie, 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 nie. Gdyby państwo sądzili, że przemówiła, nic takiego się nie stało. Ona nie musi mówić. Porozumiewa się wzrokiem, telepatią. Wystarczyło, że spojrzała swoim wzrokiem na Glapińskiego. No i Glapcio tego wzroku albo się przestraszył, albo się wzruszył, no bo ni mniej, ni więcej, tylko szef z pisowskiego nadania NBP-u Glapcio właśnie stwierdził, ten od tych asystentek za setki tysięcy złotych, stwierdził, że ona mu się jednak przyda. Dlaczego, drodzy państwo? No ja mam swoją teorię, ponieważ państwo znają stare polskie powiedzenie. Mówienie jest srebrem, a milczenie Złotem! No a czym się zajmuje Glapcio i jego Narodowy Bank Polski? Właśnie skupuje na całym świecie złota. Mamy gigantyczne, jedne z największych rezerw tego kruszcu. No więc co będzie robić Agata Kornhauser-Duda w NBP jako doradca Glapcia? Będzie oczywiście milczeć, bo to milczenie będzie zamieniał Glapiński w złoto. No, zrobiła się z tego afera, bo oczywiście nauczycielka niemieckiego z liceum, no co to za kompetencje, nie? Użeranie się z dzieciakami, pilnowanie, czy nie noszą za długich włosów, ani czy nie jarają w kiblu, plus tam, nie wiem, straszenie ich testami lub kartkówkami. No i tam jakaś nauka języka Goethego przy okazji, tak? No, w każdym razie ona nie dość, że była tylko nauczycielką w tym liceum, to przecież ona leżała pępkiem do góry przez 8 lat. Nie dość, że nie mówiła, to w ogóle nic nie robiła. Cholera wie zresztą, co się z nią działo, nie wiem, może się mumifikowała w tym czasie. No więc, no, można powiedzieć, taki gigantyczny comeback na rynek pracy i to w jakim stylu. Ktoś bez żadnych kompetencji, ktoś, kto 100 lat temu ukończył germanistykę, potem przez parę lat pracował w szkole, nagle, jako nauczycielka, nagle okazuje się takim mózgiem. Ona po prostu dlatego nic nie mówi, bo ona wiecznie myśli, więc ma taki łeb jak sklep krakowski, jak sukiennice prawie, że Glapiński stwierdził, że zrobi z niej swoją doradczynię. Tyle, że zrobiła się z tego cholera jasna afera. No bo jeszcze w południe wisiała na stronie NBP-u jako doradca. Potem jak wszyscy zaczęli szumieć, że jak to, że jakim prawem, że jakie kompetencje, a co ona w ogóle potrafi, nawet gęby nie potrafi otworzyć, więc jak ona w ogóle z tym niemieckim, bo jeszcze niektórzy się zastanawiali, że Glapińskiego będzie niemieckiego uczyć. No otóż nie, bo teraz wnikliwi internauci stwierdzili, że na stronach NBP-u jej nazwisko z tych stron korporacyjnych, drodzy Państwo, zniknęło, więc nie wiem, wstydzą się, zawiesili jej ten etat. No nie wiadomo, o co chodzi, może czekają, aż sprawa przyschnie, żeby znowu ją po cichutku wprowadzić. No chyba że jest jedną z tych tajnych doradczyń Glapińskiego, tak jak tajne były te wszystkie jego aniołki. Pamiętają Państwo aniołki Glapińskiego? On sobie tam laski pozatrudniał, takie po 2 metry wzrostu, z długimi nogami, które świadczyły mu usługi asystenckie. Tak więc, no, jak kończy prawica, jak widać, kończy w sposób smutny, w jeszcze smutniejszy kończą prawicowi prezydenci, jak się okazuje. No, to jest mniej więcej tak, jakby Nawrocki, jak już przestanie być prezydentem, wrócił do kotła na Lechii Gdańsk, czyli tego takiego Miejsca, gdzie się drze mordy, śpiewa, wali w bęben i tak dalej, jako szef kiboli, nowy, jako były prezydent. No ale cóż, czego mamy, drodzy Państwo, oczekiwać? To widać tylko, to pokazuje znakomicie, jak śmieszną i niepoważaną w prawicowym świecie polityki osobą był Andrzej Duda, no i jest cały czas, skoro skończył w tak smutny sposób jako członek Rady Nadzorczej fintechu gdzieś tam z południa Polski, bodaj z Rzeszowa. No a jak jego żona chciała się gdzieś dobić i oficjalnie pomilczeć, no to też się zrobiła burza, kupa śmiechu, jazda po nich jedna wielka i naprawdę na ten czas wieczorem nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, czy te papiery zostały podarte, czy ten jej podpis na umowie o pracę by został złożony, bo raz się pojawia, raz znika. No w każdym razie sama zainteresowana, jak się Państwo domyślają, milczy. No, my oczywiście nie milczymy, od tego jesteśmy, żeby mówić Państwu prawdę i tylko prawdę, nawet jeżeli ona jest niewygodna. Na koniec raz jeszcze bardzo serdecznie proszę o kciuki w górę, o komentowanie oczywiście i wciskanie klawisza subskrybuj. Przypominam się też ze stroną naszego sklepu antyprawak.pl.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.